Fucha. Przepraszam. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie tej fuchy. Co to za fucha?
Fucha. No, jak fucha. Fucha nam się kojarzy z czymś. No idziemy na fuchę, idziemy coś dorobić, coś zarobić, kojarzy nam się z dobrym i z tym niedobrym też, no bo fucha coś nie do końca wykonane.
Zgadza się.
Ale fucha, czyli coś niekonwencjonalnego,
Coś wyjątkowego takiego. Mhm.
coś poza granicami naszymi wyobrażalnymi, niewyobrażalnymi. Dla mnie fucha to jest pozytywne skojarzenie, doradztwo życiowe, właśnie dlatego, że w tej chwili w dobie komputera, no to doradztwo jest potrzebne.
Zgadza się.
Jest drobne naprawy, no bo to jest żelazko, to jest pralka, to jest... Teraz już nie trzeba, bo to są jednorazowego użytku, ale starego typu można przyjść, ja z zawodu jestem elektrykiem, biżuteria, no sztuczna biżuteria, lekka, łatwa, przyjemna, nie...
Zgadza się. Czyli fucha w każdej kategorii i dziale.
Tak, ale bardzo ważne jest też to doradztwo życiowe. Ludzie w tej chwili są w dobie komputera bardzo skołowani przepisami, nieprzepisami, to jest potrzebne, ale może wejdziemy do środka, bo zimno.
Zgadza się. Nie ma sprawy, chętnie o tym porozmawiamy.
No proszę, proszę wejść dalej, ja się oporządziłam, troszkę się rozebrałam. Proszę sobie usiąść i
Dobrze.
mogę pana tak zaznajomić z tym światem.
Dobrze.
Tu są rzeczy, które są i dla pana, i dla pani, i dla dziecka. Są to rzeczy przy okazji, ponieważ podstawowym to jest mój świat, proszę, można też tu zerknąć. To jest to, co ma zaciekawić klienta. Tu są ciekawe szmatki za wolne datki, czyli ja tu nie wyznaczam ceny, ile kto da, 10 groszy, złotówkę, jego sprawa kupuje.
Aha.
Tutaj są książki po to, żeby było kolorowo. To jest mój świat marzeń, gdzie mogę coś sprzedać, coś, a ogólnie piszę.
Pisze pani.
Piszę, tak, no to już teraz jestem na emeryturze, mogę się oddać temu, co gdzieś tam po głowie pędziło za młodu. Napisałam sennik, piszę w tej chwili koszmary, piszę.
Cennik?
Tak, proszę usiąść, pogadamy o świecie ezoteryki.
No proszę. Nie ma sprawy, dziękuję ślicznie.
Tutaj można ogarnąć cały mój świat bałaganu technicznego, w którym <laughs> lubię być, gdzie no tam coś się robi, coś naprawia, coś poprawia.
Biuro dowodzenia całym światem.
<laughs> Można powiedzieć, że biuro dowodzenia.
Szydełkuje pani również, tak?
To jest, proszę?
Szydełkuje pani?
Wychodzę z założenia, że to, co nie domaga, trzeba przełamywać, ponieważ podobno, ja nie wiem, tam coś z udarem miałam, ciężko mi poruszać się rękoma, więc to jest moja rehabilitacja, tak jest.
Mhm, ćwiczymy. Rehabilitacja.
A tutaj jest świat wróżebny, świat doradztwa życiowego.
Cykl, który bym proponowała i tak kierowała rozmowę, jest bardzo frapujący i w tej chwili bardzo mocno, jak to się mówi w cudzysłowie, trendy. To są wróżby. Wróżby. A cóż to jest wróżba? No jak pan myśli?
No ja myślę, że wróżba. No ktoś po prostu wróży mi albo z fusów, albo z kart, albo jakby ma swoje inne zdolności.
Ale co to jest wróżba?
Wróżba? Wróżba jest to czymś jakby przepowiadaniem tego, co mnie czeka. Ja to tak widzę.
To pan tak widzi. Natomiast ja byłam nauczona. Uśmiech, radość przewodnikami w nadziei, którą daje wróżba, ponieważ wróżba to jest właśnie nadzieja. Nadzieja na lepsze, inspiracja do lepszego, siła na to lepsze, ponieważ wróżba, przynajmniej to, co ja wyniosłam z rodu, bo wróżył mój dziadziuś, mama,
Mm. Z pokolenia na pokolenie, tak.
to jakoś tak, ja to weszłam to dzięki mojej córce. Wróżba jest nadzieją na lepsze i niech tak zostanie. Bo to nie jest wykładnia, nie jest...
No trzymajmy się tego.
Natomiast różne są techniki wróżenia, różne są narzędzia wróżenia.
Mm.
W dobie obecnej techniki, gdzie rządzi, bardzo mocno powinna przynajmniej rządzić realność, to, co jest namacalne, to, co my rozumiemy.
Rzeczy.
Wróżba nie jest zrozumieniem. Wróżba jest przyjęciem słowa, ale nie jest zrozumieniem, bo jak można zrozumieć, że osoba tak kiedyś tam w świecie dawnym, która nie umiała czytać, pisać,
Mhm.
umiała powiedzieć, co będzie.
No, każdego to zastanawiało.
A tak jest, ale w dobie obecnej techniki, w dobie waszej, no, że tak powiem, rozwijającej się według mnie, jak dziecko rosnącej umiejętności posługiwania się falami ludzkimi, jest możliwość tego wytłumaczenia.
Mhm. W taki sposób.
W jaki sposób? Ponieważ wszystko jest falą. Słowo jest falą. My jesteśmy falą. Wszystko jest drganiem, wysyłaniem tych fal.
Częstotliwością taką.
Szczególnie jak ja, że lubię mówić rękoma, <laughs> tak, jakoś mi to pomaga, tak.
Gestykulacja tak zwana.
Ale to też jest umiejętność podkreślenia tego, co mówię.
No tak.
Pozwolenia, żeby kwerent, który mnie słucha, wiedział, co mówię. Wyczucia mojego, czy on mnie rozumie, jak mówię. Ja często pytam przy wróżbie, co pani, czy pan zrozumiał przez to, co powiedziałam.
No tak.
Ja nie przepowiadam przyszłości. Wróżba jest konarem.
Konarem wielkiego drzewa, gdzie odchodzi numerologia, przepowiednia, wykładnia, tarot, gdzie przechodzi... Tak, taki jest mój warsztat, nie znaczy, że taki jest. Ale w tym wszystkim musimy czuć się tu i teraz. Przyszliśmy po ten cud dotyku. Dlatego do mnie się wchodzi po coś, co można dotknąć, zobaczyć. Ja z ludźmi rozmawiam.
Poczuć. Mhm.
Ktoś przychodzi po zapinkę, wchodzimy w słowo i czasami siadamy do kart, a czasami bez kart.
Jest interakcja. A proszę. No.
Bo to jest umiejętność empatii. Pana świat to jest nowy świat. Dla mnie niezrozumiały świat.
Mhm. Świat internetu i innych.
Świat umysłu, ciszy. Wy młodzi ludzie pracujecie w ciszy. Ja, starsza osoba, nauczona jestem Kryśka, Maryśka, tam hałasu.
Mhm.
W hałasie chaos też może być, ale w was jest siła wiedzy.
Inny świat.
W nas jest siła doświadczenia. Połączone dają bardzo dobre efekty.
Właśnie tak myślałem. Efekty.
Natomiast ciężko połączyć ciszę z hałasem.
Mm.
Dlatego młodzi ludzie
Są inne fale.
inne potrzeby.
Też.
I myślę, że żyjemy w świecie bardzo ciekawym, gdzie szukamy tego połączenia ogniw.
A nie do końca jest. Nie można tego też do końca znaleźć, nie? Połączenia.
Mnie się wydaje, że przy pomocy tak młodych, zdolnych ludzi, jak pan czy tu kolega, gdzie ja wiele się od was uczę, wykorzystacie z historii mojego świata, którego umarł, którego nie ma. A ja się od was uczę, jak można wykorzystać potęgę wiedzy, której ja nie miałam. Bo nasza wiedza opierała się na tym, co może być. Dziecko złote.
Co może być?
Tak jest. Tak jest. I u nas wróżba była wykładnikiem, że ktoś jest lepszy, nie lepszy w sensie, że lepszy życiowo, ale ma lepszy status, ważny. To był taki dom. Nasz dom był inny, lepszy, bo tam się przychodziło po poradę. Wróżba była przysługą. Ja byłam nauczona od dziecka, że nie wolno za to brać pieniędzy. Ale nie wolno wyjść bez tego, żeby nie zrównoważyć porady. Czasami było wiaderko jaj, czasami 5 kur.
Coś za coś.
Bo przynosili wtedy, kiedy mieli. To ja się nauczyłam po 97 roku, że na tym, co ja potrafię, można robić pieniądze i to niezłe.
Mhm.
Z tym, że mi się jakoś nie udaje.
Hmm.
Ale to też wynika z kwestii przeznaczenia.
Przeznaczenie.
Przeznaczenie, zajmując się numerologią, tak przeskakujemy z tematu na temat na pierwszym spotkaniu, może tak być.
Mhm.
Ale przeznaczenie jest to tak jak pas startowy. Jest pewna droga, ale to my wybieramy.
Jak pójdziemy nią, nie?
Jak pójdziemy, mamy wolną wolę. Ja mam filozofię wróżenia taką.
Mhm.
Przychodzimy tutaj nie pierwsi w te same sytuacje. I bardzo pasuje mi do tego porównanie turnieju brydżowego. Grasz w brydża?
No wiem, byłem świadkiem takich gier. No, wiem, o co chodzi.
Ten sam rozkład kart przez różne pary różnie jest rozgrywany.
Mhm. Tak. No.
Tak jak życie.
On gra w karty.
Tak jak życie. Nie, to jest strategia. Strategia bycia, umiejętności wykorzystania swoich atutów.
Sprytu.
Tak jest.
Mhm.
Najlepszy przykład osiągamy tam, gdzie jest rehabilitacja. Ludzie tak samo chorzy, jakże inaczej sprawni są. Widzimy to fizycznie, że ktoś ma złamane dwie ręce, a dużo robi, dwie nogi, a chodzi, a inny nie.
Nie wiem, chodzi o nas, tutaj o coś w środku.
Umiejętność przetwarzania umysłem, wykorzystania plastyczności tego, co ma.
Elastyczność. Tak zwana.
Tak, tak, ja to nazywam elokwencją.
Doradztwo życiowe, pani mówi.
Tak.
Fucha. A jak to wygląda? Na jakiej zasadzie pani to wszystko realizuje? To doradztwo.
Na zasadzie biegu normalności życia. Ktoś wchodzi, kupuje.
Tak. Mhm.
A to pani mi powróży. A ja mówię, chwileczkę.